Firma Lignumsoft organizuje cykliczne szkolenia dla użytkowników swojego oprogramowania. Wyjątkową wartością tych szkoleń są prezentacje obecnych na rynku unikalnych i nietypowych rozwiązań dla branży meblarskiej prowadzone przez zaproszonych gości. W październikowym szkoleniu swoje profesjonalne rozwiązania zaprezentowała firma Grass.
Szanowni Państwo, witam serdecznie, nazywam się Waldemar Soroka. Jestem konsultantem technicznym firmy Grass, wiodącego producenta europejskiego systemów przesuwnych oraz systemów zawiasów. Chciałem Państwu zaprezentować szufladę Nova Pro Scala, która charakteryzuje się bardzo dużymi możliwościami indywidualizacji dla ostatecznego klienta, jak również bardzo prostym montażem. Szuflada posiada 5 standardowych wysokości boków. 63, najbardziej popularny bok wysokość 90, 122, również bardzo popularny bok o wysokości 186 i największy o wysokości 250. Każdy z tych boków ma możliwość wykonania w trzech kolorach, czyli srebrny, biały, jak również bardzo popularny ostatnio kolor antracyt. Dodatkowo w tej szufladzie możemy zamontować trzy rodzaje boków. Standardowy bok wyglądający w ten sposób, posiadający charakterystyczne załamanie, od którego pochodzi nazwa skala, czyli po włosku schody. Drugi bok, bardzo ciekawy, jest to bok standardowy, ale z relingiem. Co ciekawe, reling w tym systemie jest ruchomy. Jest montowany bez udziału mocowania ścianki tylnej, ponieważ mocowanie ścianki tylnej jest zintegrowane z bokiem szuflady, co pozwala nam zaproponować klientowi reling na jakiej chcemy wysokości lub też na przykład dwa relingi zamiast standardowego wysokiego boku. Pozwala to zaproponować klientowi rozwiązanie tańsze, a jednocześnie spełniające funkcję szuflady wysokiej. Trzecim bardzo ciekawym bokiem w tej szufladzie jest bok Crystal Plus. Jest to bok bardzo łatwo montowany standardowo, jednakże daje możliwość prostego montowania i wymiany wkładów. W przypadku tej szuflady mamy tutaj zamontowany wkład szklany, ale nic nie ogranicza nas do materiału. Możemy tutaj zamontować jaki chcemy materiał, czyli zamiast szkła może być to drewno lub jakikolwiek inny materiał, który wymyśli, zaprojektuje lub stworzy projektant i wykonawca. Sam montaż tych wkładów jest bardzo prosty. Polega tak naprawdę na naciśnięciu jednego przycisku, zwolnieniu blokady Po raz kolejny montujemy to w ten sposób. Tutaj mamy przykład zastosowania tej szuflady z bokiem drewnianym, gdzie bardzo ładnie komponuje nam się kolor antracytowy z wkładem drewnianym. Kolejną ważną cechą tych szuflad jest sposób montowania szuflad wewnętrznych. Odbywa się to w ten sposób, że mamy panel, który tniemy na odpowiednią szerokość, zaślepiamy go tego typu zaślepkami i ostatecznie mocujemy razem z mocowaniem tego typu wkrętami. Dzięki temu uzyskujemy bardzo ładny efekt wewnątrz szuflady. Daje nam to rozstawienie panelu po całej szerokości korpusu, maksymalne wykorzystanie miejsca wewnątrz korpusu, jak również bardzo ładny efekt wizualny od frontu szuflady. Dzięki zastosowaniu możliwości tej szuflady, czyli naturalnych załamań na niej, możemy montować i tworzyć tego typu nakładki na boki szuflad, dzięki czemu ocieplamy szufladę, wygląda ona blisko szuflady drewnianej. Kolejnym pomysłem jest zastosowanie zamiast naszych paneli wykonywanych przez firmę Grass swoich własnych projektów. Na przykład niektórzy klienci stosują tego typu nakładki z boku i z przodu fornirowane elementy, dzięki czemu szuflada wygląda bardzo elegancko, a jednocześnie jest to system szuflad dwuściennych, więc posiadający bardzo wysokie parametry, jeśli chodzi o ruch szuflady. Wartym zwrócenia uwagi jest również system Tipmatic Soft Close. Jest to system, który pozwala otwierać szuflady za pomocą naciśnięcia. Cechą charakterystyczną produktu jest to, że używamy tylko jednego modułu do wszystkich szuflad, niezależnie od ich wielkości i obciążenia. Szuflady posiadają bardzo dobrą synchronizację. Zwróćcie Państwo uwagę. Bez względu na to, gdzie naciśniemy szufladę, będzie się ona zawsze otwierać w ten sam sposób. Dzięki temu, że mamy jeden moduł, nie musimy się martwić, jaki moduł zastosować wewnątrz szuflady po to, żeby ona prawidłowo działała. Nie mamy problemu z ewentualnymi reklamacjami od klientów w momencie, kiedy zastosujemy moduł, który przy zbyt dużym obciążeniu szuflady nie otwiera szuflady. Siłę otwierania szuflady regulujemy za pomocą tych języków. Mają one trzy podstawowe pozycje. Jeżeli ustawimy szufladę na najmniejszą siłę sprężyny, będzie ona wyjeżdżać nam bliżej. Po zmianie otwarcia na wyższą siłę będzie ona nam otwierać szufladę dalej. Dzięki temu możemy zastosować zabieg taki, że wszystkie szuflady dostosowujemy tak, żeby otwierały się w ten sam sposób lub też na odwrót. Możemy ustawić szuflady tak, że górna będzie się nam otwierać na mniejszy stopień, a dolna na przykład otwierać na większy stopień i dzięki temu mamy dostęp jednocześnie do wielu szuflad podczas pracy w kuchni. Reasumując, szuflada Nova Pro Scala jest doskonałym produktem, ponieważ pozwala zaproponować ostatecznemu klientowi bardzo dużą gamę rozwiązań. Jednocześnie posiada bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Posiada wszelkie certyfikaty informujące o tym, że szuflada bezproblemowo będzie użytkowana w kuchni w okresie 20-25 lat. Kolejnym produktem wartym uwagi jest system zawiasów Tiomos. Jest to nowa generacja zawiasów charakteryzująca się tym, iż posiada wbudowany hamulec, jak również regulację siły hamowania w ramieniu zawiasu. W praktyce wygląda to tak, iż po założeniu zawiasów możemy wyregulować siłę dociągu, więc tak naprawdę siłę, z jaką zamykają się fronty. Założenie przy produkcji i opracowywaniu tego zawiasu było takie, żeby po zamontowaniu wszystkich frontów w meblu można było wyregulować siłę dociągu tak, żeby wszystkie fronty zamykały się w tym samym czasie. Obliczony czas to mniej więcej 4-5 sekund. W praktyce wygląda to tak, że mamy tutaj pokrętło, którym regulujemy siłę dociągu. W zależności od ustawienia pozycji pokrętła, zawias będzie pracował w ten sposób, że dociąg będzie silniejszy lub słabszy. W praktyce wygląda to tak, że po ustawieniu siły dociągu w zawiasie w dwóch skrajnych pozycjach możemy zaobserwować, że jeden z zawiasów zamyka się szybciej, natomiast drugi wolniej. Dzięki temu możemy zaproponować klientowi ekskluzywny produkt, gdzie będzie miał wyregulowane wszystkie fronty w ten sposób, że będą zamykać mu się w tym samym czasie i będziemy mogli sobie wyregulować również ilość zawiasów z dociągiem i bez dociągu potrzebnych do zamontowania frontów. Zawias posiada bardzo łatwy montaż na klik, co pozwala montować nawet bardzo duże i ciężkie fronty samodzielnie. Dodatkowo to, czego nie widzimy na początku, ale o czym na pewno warto powiedzieć, są parametry, jakimi dysponuje ten zawias. Zawias ma możliwość uzyskiwania bardzo dużych nałożeń. Standardowym zawiasem o kącie otwarcia 110 stopni możemy uzyskać nałożenie do 24 mm, natomiast zawiasem 160 stopni z zerowym uskokiem możemy uzyskać bez stosowania żadnych dodatkowych trików czy też dodatkowych zabiegów nałożenie do 36 mm. Drugą ważną rzeczą w projektowaniu mebli są szczeliny, jakie możemy uzyskać. Jako przykład podam zawias z kątem otwarcia 95 stopni. Jak widzimy, mamy tutaj bardzo gruby front o grubości 30 mm. Proszę zwrócić uwagę, jak mała szczelina jest potrzebna, żeby ten zawias pracował bez kolizji. Stosując ten zawias przy frontach o grubości 18 mm, możemy uzyskać szczelinę nawet 0,2 mm, czyli połączyć fronty na odległościach 0,4 mm, co daje nam bardzo ekskluzywny i piękny widok mebla.
Jako przykład ciekawego zastosowania zawiasu Tiomos podaję zawias z tak zwaną odwrotną sprężyną. Zawias posiada sprężynę wbudowaną w ramię zawiasu, która po zastosowaniu tego zawiasu otwiera front. Różnica między tym zawiasem a standardowymi rozwiązaniami jest taka, że po zastosowaniu tych zawiasów otwarcie frontu następuje pod dużym kątem, w odróżnieniu od standardowych systemów, gdzie front jest otwarty tylko na niewielki kąt. Kolejną ważną rzeczą w zawiasach Tiomos są ograniczniki kąta otwarcia. Ciekawym zastosowaniem jest ogranicznik kąta otwarcia do zawiasu równoległego. Pozwala nam to ominąć konflikt, jaki często powstaje w momencie, kiedy używamy zawiasu równoległego z wysokim uchwytem. Po wpięciu ogranicznika kąta otwarcia w puszkę zawiasu mamy ograniczenie kąta do 85 stopni. Dzięki temu nie mamy konfliktu w momencie, kiedy wysoki uchwyt uderza w bok. Jako przykład podam również zawiasy z zastosowaniami do cienkich frontów. To jest zawias Tiomos M0. Jest to zawias bezpuszkowy, dedykowany do frontów o grubościach od 6 do 10 mm, gdzie wystarczy dobrać tylko odpowiednie wkręty do materiału i do grubości materiału, po to, żeby zamocować zawias. Kolejnym przykładem ciekawego zawiasu z serii Tiomos jest zawias M9 z płytką puszką do frontów o grubości od 12 mm, pozwalający uzyskiwać tego typu rozwiązania dzięki swojej kinematyce. I trzecim ważnym zawiasem z tej serii są zawiasy Tiomos Miro. Są to zawiasy do szkła. Występują one w dwóch wersjach, do lustra lub też do szkła przeźroczystego. I w zależności od wersji zawiasu mamy tutaj adapter, który mocuje szkło widoczny lub też niewidoczny, więc możemy sobie dobrać ten zawias do materiału, który używamy. Zachęcam do wypróbowania i przetestowania produktów marki Grass, ponieważ są to produkty najwyższej jakości, produkowane w Europie i wykonane zgodnie z najwyższymi standardami. Dziękuję Państwu za uwagę.